Witamy bardzo serdecznie wszystkich przybyłych na tę uroczystość gości. Przedstawiciela Rady Rodziców, panią Joannę Sowę, rodziców absolwentów naszej szkoły, dyrekcję szkoły, całe grono pedagogiczne, wszystkich pracowników szkoły, uczniów oraz Was, drodzy absolwenci.
Proszę wszystkich o powstanie. Baczność! Poczet sztandarowy szkoły wprowadzić. Do hymnu.
Prosimy o zabranie głosu panią dyrektor Jadwigę Wypijewską.
Szanowni Państwo, drodzy rodzice, Rada Pedagogiczna, uczniowie, no i Wy, absolwenci roku szkolnego dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście. Pozwolę przekazać Wam gratulacje, życzenia pomyślności na egzaminach zawodowych, na maturze. Szanowni uczniowie, wiem, że jesteście u progu dojrzałości, teraz już bierzecie życie w swoje ręce i dzisiaj powinnam się do Was zwrócić słowami Szanowni Państwo, a ja wciąż mówię uczniowie. Robię to jednak z dwóch powodów. Po pierwsze, w myślach moich i nauczycieli, którzy z Wami pracowali, na zawsze nimi pozostaniecie. Mieliśmy zaszczyt towarzyszyć Wam w trudnej i pełnej wyznań, wyzwań wyprawie po dojrzałość. Pamiętamy, jak przekraczaliście próg naszej szkoły, pełni obaw, czy dacie sobie radę z edukacją i znajdziecie przyjaciół w tej szkole. Daliście radę. Jesteśmy z Was dumni i Wy sami pewnie też odczuwacie dumę. Wasza wiara w sukces, wytężona praca stoją za tym, że dziś staliście się absolwentami naszego technikum.
Dziękujemy serdecznie. Myślę, że przedstawiciele maturzystów w tym ważnym dla siebie dniu również chcieliby zabrać głos. Zapraszamy.
Szanowna dyrekcjo, drodzy wychowawcy i nauczyciele, koleżanki i koledzy. Po długim okresie wytężonej pracy umysłowej, po wielu miesiącach wypełnionych nauką, nadszedł dzień, w którym opuszczamy mury szkoły. Dla wielu z nas jest to dzień szczególnej satysfakcji. Na świadectwach znajdujemy dowód naszej pracy i umiejętności. Dowód na to, że te lata spędzone w szkolnej ławie były dla nas okazją do zdobycia nowych wiadomości, kwalifikacji i doświadczeń. Po tych czterech wspaniałych la- latach wspólnie spędzonych na pewno trudno będzie nam się rozstać, ale każdy etap w życiu człowieka zawsze ma swój kres i my też dotarliśmy do końca nauki w tej szkole. Na pewno jednak nigdy nie zapomnimy tych wielu zdarzeń i ekscytujących przeżyć, jakich byliśmy uczestnikami przez te lata nauki. Zdobyliśmy tu wiele doświadczeń i wiedzy, którą niejednokrotnie wykorzystamy w życiu. Niedługo wkroczymy w nowy etap, podejmiemy pracę. A niektórzy z nas tak przywiązali się do naszej szkoły, że będą namawiać swoich młodszych kolegów, aby ci rozpoczęli naukę w naszym technikum. Dzięki temu będą mogli odwiedzać swoich dawnych nauczycieli i wspominać stare czasy. W tym miejscu chciałabym podziękować w imieniu czwartych klas wszystkim nauczycielom, którym wystarczyło cierpliwości, by przez cztery długie lata prowadzić nas w gąszczu nauki ku światu wiedzy, jak również za wyrozumiałość, którą nam okazywali. Chciałabym też podziękować kolegom i koleżankom z klasy, którzy wspólnie ze mną błądzili w ciemnościach do czasu oświecenia przez kaganek nauki i zdobycia upragnionego świadectwa ukończenia szkoły.
A teraz prosimy Panią Dyrektor o wręczenie nagród i listów pochwalnych wyróżniającym się uczniom oraz dyplomów za wszelkie osiągnięcia w nauce, sporcie i działalności społecznej.
Ja chciałabym zacząć od tych najlepszych. Złożyć gratulacje. Przez cztery lata wiele wysiłku włożyliście, żeby dzisiaj otrzymać świadectwo ukończenia technikum. Ale niektórzy z Was ukończyli szkołę z tym najwyższym laurem, a mianowicie z czerwonym paskiem. I taką uczennicą, absolwentką jest Karolina Musilak, która y, Która dzięki swojej pracy, dzięki swoim, swojemu wysiłkowi uzyskała nie tylko świadectwo z czerwonym paskiem, ale również tytuł absolwenta roku dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście. Poproszę Państwa Iwonę Skrobas i Jarosława Rutę. Bardzo proszę. I poproszę Michała. Zapraszam Panią Izabelę Masalską oraz Gabriela Masalskiego. Miłę i Piotra Bogdan oraz Marka Bogdana. Zapraszam Państwa Iwonę i Andrzeja Śluz oraz Kamilę Śluz. Zapraszam Panią Marzenę Ziemską oraz Jupitera. Zapraszam Państwa Joannę i Piotra Nowy oraz Natalię Nowy. A teraz chciałabym wręczyć listy gratulacyjne wszystkim absolwentom roku szkolnego dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście. Będę wyczytywała kolejno i będę również prosiła, żebyście pozostali, żeby zrobić klasowe zdjęcie z wychowawcą klasy. Zapraszam Alinę Luberdę, która ukończyła naukę w roku szkolnym dwa tysiące piętnaście szesnaście i jest absolwentką Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych w Płotach. Z gratulacjami dyrektor i personel pedagogiczny oraz dalszych sukcesów.
Izabela Konopacka.
Bo od lat żyją na nieraz raz za potem U F i mówili zmiana klimatu. Czasem trafił się wielki raut albo pedał proletariatu.
Paulina Kowalewska.
Czasem podróż w najlepszym zamku, częściej szare drogi powiatu, ale to już było i nie wróci więcej.
Szymon Klimak. Kamila Śluz.
I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było,
Aneta Urbanowicz.
znikło gdzieś za nami. Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami.
Aleksandra Dykusz.
Na regale kolekcja płyt i wywiadów pełne gazet.
Jowita Ran.
Za oknami kolejny świt i w sypialni dzieci oddech.
Kornel Słoka.
One lecą drogą do gwiazd przez niebieski ocean nieba, ale przecież za jakiś czas będą mogły same zaśpiewać.
Karolina Musilak. Natalia Nowy.
Ale to już było
Weronika Klepisz.
i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce.
Dominika Dziedzic.
Ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć w papierach przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami.
Poprosimy o teraz panią Magdę Kowalską do wspólnego zdjęcia.
Ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć w papierach
Dawid Kalota. Kinga Siatecka.
Bo od lat przyglądam się światu. Nieraz wracam po łez, nim zgubili zmiana klimatu.
Iwona Kalota.
Czasem trafił się wielki raut, albo feta proletariatu. Czasem podróż w najlepszy tam, częściej szare drogi powiatu.
Krzysztof Jaworski.
Ale i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce.
Marek Bogdan.
Ale to już było, znikło gdzieś za nami.
Paweł Wirski.
Choć papierem przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami.
Przemek Śnigurowicz. Jakub Wronowski.
Na regaty kolekcja płyt i wywiadów kolejny świt i w sypialni lecą drogą do gwiazd przez niebieski ocean nieba, ale przecież za jakiś czas będą mogły same zaśpiewać.
Michał Ruta. Gabriel Masalski. Adrian Kot.
Ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce.
Paweł Koziak.
Ale to już było,
Robert Ostapik.
znikło gdzieś za nami. Choć papierem przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami. Ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było.